Co to się stało, że w sierpniu śniegu znowu najebało?
O ja pierdolę, co to za kurwa anomalie?
Nie wiem, ale piździ fest. Wiem co, po prostu zamknę drzwi, do widzenia.
Dobra, zrobię podobnie.
Ach, kurwa, śniegu najebała. Mówili, że ocieplenia klimatu wcale nie ma. Że dziury ozonowe to jedna wielka mistyfikacja. Ciekawe. Dobra, no to trzeba napompić tutaj moją kosiareczkę.
Stęskniłem się za żółtym. Idę zobaczyć, co robi.
No, gotowo. Ała! I no żeś w los i już żeś mnie wkurwił.
Cześć kurwo jebana, co ty tam robisz?
Zamknij mordę, śmieciu pieprzony. Bier to. I trzeba odśnieżyć podjazd. Jak ja moim Ferrari teraz wyjadę z garażu?
Ja nie wiem, to, to wszystko normalnie wina Greenpeace, wina PiSu, Tuska i twoich dwóch ojców.
I kurwa. Wi wina Tuska wi i twojej starej, że cię zostawiła w okienku życia. Bo po prostu cię nie kochała, moi, mój sąsiedzie. Taka jest prawda, pogódź się z tym.
Mnie przynajmniej ktoś zostawił.
No chyba zastawił w Lombardzie, kurwa, a za pieniądze poszła chlodzi i już więcej nie wróciła.
Dobra, wal się w dupę.
<laughs> Tak powiedział mój ojciec matka do ojca ojca.
Co?
Gówno! Odśnieżaj śmierdzie.
Haha. Chuj ci w dupę. Los, watos, kutos, w kakos. Patrz, jak zajebiście mi idzie, cwelu. Patrz, zaraz wszystko będzie odśnieżone, a zaraz pierdolnę se iglo. Kurwa, gdzie mój beret? O kurwa. A ty co, kurwa, w bałwana się bawisz?
Bałwanem to ty się stałeś, bo powiem ten nieśmieszny tekst już mi po raz milionowy, bo twoja stara się napchała śniegu w pizdę i cię urodziła.
Co?
Gówno. Nie po... Ach, nieważne. Dobra, sąsiad. Musimy coś z tym śniegiem zrobić. Wykorzystajmy go jakoś. Chodź coś ulepimy. Może bałwana, czyli twojego brata. Ha, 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 ha.
Chyba, chyba ciebie.
Śnieżne, śnieżne, śmieszne żarty.
Czekaj, mam pomysł. Jebniemy se iglo. Co ty na to?
O, jak na lato, no to dawaj.
Ty tam wejdziesz do środka, a później cię zawalę te iglo.
Dobra, dobra, weź skończ pierdolić. Porozmawiajmy lepiej o tym ociepleniu klimatu. Niby, niby ciulają, że to teoria spiskowa, a tu wychodzi na to.
No co ty w ogóle mi pierdolisz, że ocieplenie klimatu, kurwa, jak tu śnieg spadł? Jesteś pierdolnięty, to jest ocieplenie, kurwa.
Dobra.
Śnieg w sierpniu.
To skoro mówimy o ociepleniu, to może ocieplimy nasze stosunki i przestaniesz się chujowo w moją stronę wyrażać.
Dla mnie to jest ozimnienie chyba, a nie ocieplenie.
Ty neandertalczyku! Pomocy.
Jak będziesz tak dalej pierdolił, to nie wiem.
Ja jebie, sąsiad, czy ty zawsze musisz mi robić na złość? Kurwa, na złość ci stara raz zrobiła, że cię zostawiła i potem moich dwóch ojców cię wychowało. Taka jest prawda, mnie zostawili, ale wzięli się za wychowanie ciebie na porządnego obywatela, tylko że ty nie pamiętasz nic. A może to tak nie było? Dobra, trzeba tutaj pierdolnąć stelaż na to iglo, bo z samego śniegu to nie wyjdzie.
Dobra, mam młota.
<laughs> Młotek ma młota, no ty, ty, te, tego jeszcze nie grali, to mi się podoba. <laughs>
Patrz na siebie, ciulu.
Ty, ale w sumie jak na to, że w sierpniu spadł po raz kolejny śnieg, to nawet nie ma tak zimno. No, ja bym tego bunkrem nie nazwał, ale powiedzmy, że będzie stabilne.
Czekaj, zaraz to przesypiemy śniegiem i będzie wyglądało jak iglo. Zobaczysz, chłopie.
Ty, sąsiad, a co jeśli to jest kokaina?
Patrz.
No, myślałeś nad tym?
Nie.
No bo patrz, w sierpniu niby nie może spaść śnieg, a jednak może. A co jeśli tak żeśmy się napierdolili w sobotę, że zrobiliśmy deala z Kolumbią i to jest kokainu?
No to weź, spróbuj. No to wciągnij dupą, to zobaczymy, czy działa.
A tam zaraz dupą, kurwa. Na, na moich ojców na mnie gada, że, że, że gejuchy.
A czym się kokainę wciąga? Dupą, chłopie.
Kurwa mać, ty nawet iglo nie umiesz zbudować, zero wyczucia. A poza tym kokainę to się do nosa albo w dziąsło.
Co?
Gówno. Do dupy z taką robotą. Je, jeszcze, jeszcze kurwa żeś mi szyba wybił.
Patrz, co zrobiłeś. No, ty kurwa debilu.
No tyś jest debil, zaraz cię pierdolnę łopatą między kulki, albo dostaniesz kulkę między łopatki, se wybierzesz, śmierdzielu. Teraz przemalujemy dom.
No właśnie, no może se walniemy z domu iglo. Co ty na to?
Ty, no w sumie to nie jest taki głupi pomysł. I zostaniemy Eskimosami. Co ty na to? O kurwa, jak zajebiście.
A ja na to jak na lato.
No tam ta dziura w tej szybie.
Ale Grzegorza Lato w to nie mieszaj.
Ani Zbigniewa Bońka.
Co?
Nic, zajebista sprawa, sąsiad. Gratuluję, poradzili.
Nie, miałam chyba kurwa coś z uszami w tym dzisiejszym odcinku.
No, że ja...
Chyba, tak jakby mi ktoś kutasa do ucha wsadził.
Że... że o, to ty masz nowe fetysze, to nie wiedziałem.
Ty.
W sumie nie pamiętam, co tu się działo w sobotę. Ej, co jest?
O kurwa, a co to się odjebuje?
Szybko, klej to! Klej to!
Masz radioaktywny dom, chuju.
To nie jest radioaktywny, nie, nie topnij! No i chuj w dupę. I całe sześć minut emisji odcinka poszło kurwa na marne, jak zwykle.
I tobie też, kurde.
Jak zwykle my i nasze jebane w dupę szczęście. Hej, po co to komu było? A mogliśmy chlać.